Siema, w ostatnim poradniku do Mo' Creatures dzisiaj omówię, jak oswoić rekina, delfina i, i złapać do akwarium rybę i to będzie już wszystko. Oprócz, no oczywiście będzie jeszcze odcinek dotyczący itemów, bo dostałem wiadomość od jednej osoby, żebym to jeszcze objaśnił. No i zacznę od rekinów. Żeby go oswoić, musimy zabić mnóstwo dorosłych, dopóki nie wypadnie nam z nich jajko. I kiedy już zdobędziemy takie, wystarczy wejść do wody, kliknąć prawym, właśnie postawiliśmy jedno. Kiedy ono się wykluje, pojawi nam, pojawi nam się tabliczka, aby wybrać mu imię i to będzie już nasz rekin. Nie można na nim jeździć, on będzie nas po prostu bronić, kiedy tam napotka jakiegoś agresywnego moba. Następne są delfiny. I aby takiego oswoić, po prostu wystar- wystarczy go gdzieś tam znaleźć w rzece czy gdzieś, dać mu parę ryb i jak konia spróbować ujeździć. Od razu wyświetla się tabliczka z imieniem, można, można sobie na nim pływać, lepsze od łódki, bo się o nic nie rozbiją. No też mi się rekin wykluł, no tutaj taki mały, on zaraz podrośnie. I ostatnie są już ryby. Żeby taką rybę złapać, potrzebujemy puste akwarium. Kraftuje się w następujący sposób. Po czym znajdujemy jakąś rybę w wodzie. Klikamy prawym, aby napełnić akwarium. Podchodzimy bardzo blisko do tej ryby i łapiemy ją w nasze akwarium. W tej chwili możemy je postawić sobie obojętnie gdzie, na skrzyni czy gdzieś, jak będzie ładnie wyglądać. I proszę, mamy już własne akwarium. To by było w sumie na tyle. Taki króciutki i ostatni poradnik w sprawie zwierząt. Ja się z wami żegnam. Cześć.